Trochę mnie to rozbawiło, powiem wam szczerze, jak zobaczyłem, że obydwa kible w wagonie są nieczynne. O toaletach, o innych rzeczach, no to myślę, jeżeli ktoś jest trochę, kurwa, ogarnięty, to wie, jak można załatwić potrzeby. Bo będzie przerwa, pójdziemy na szluga, na, kaw, na ka kaweczkę i pokażę wam te kible. Wiecie, ta będzie mijanka. Będzie jechał. <laughs> Będzie jechał. Piękny numer. Będzie jechał z tej strony. Ajo. Do Warszawy. O matko. Cała ekipa dzieci. I się patrzył. I się patrzył, jak nagrywam. Dobra, ja szybciej zejdę niż oni zjadą. No czy nie całe osiemnaście godzin. Tak chcą, ale tak obiad, kolacja musi być. Teraz wam pokażę. Kiedyś żyłem biednie, teraz żyję dostojnie. Kiedyś żyłem biednie, teraz żyję dostojnie.
Najważniejsze, że wyszliśmy cało z tych fal, naprawdę powiem wam, jak leżałem w łóżku, to miałem wrażenie, jakbym pływał na falach. Tak oście, kurde, <laughs> na tym łóżku czułem.
I dlatego, no. A że raz się wygląda tak.
Raz tak, raz tak.
Sorry, no kurde, no.
A co my, kurde, tutaj wzięliśmy do zjedzenia tym razem? O, nie trzeszczy. Jajko sadzone, jajecznica z trzech jajek, no <laughs> powiedzmy. Bułki.
Kiedyś byłem biedny, teraz żyję dostojnie.
Żebyście wiedzieli mniej więcej. Nice dogs. Podstawiam się. Podstawiam się, no, żeby to był ja. Tam gdzieś jest, tam gdzieś jest Lidl. O tam. O, gdzieś o tam, o. <laughs> Ale Lidl, o, widać nawet, o kurde, tutaj gdzieś. Do dyspozycji prysznic e, wraz z kibelkiem przestronny, nie powiem, tutaj, tutaj jest naprawdę, zobaczcie, tu jest miejsce, tu się można tańczyć. Gdzie śpimy, generalnie. Przyjemnie, miło, no co tu więcej chcieć. Tejże szwedzkiej, małej, ale fajnej miejscowości. Także czekamy na sygnał i będziemy schodzić. Bajera, po prostu bajera.
Sorry, <laughs> sorry.